Real, mimo tego, że mógł przegrywać w tym spotkaniu, ostatecznie raczej dosyć spokojnie ograł Bragę trzy do zera. Biorąc pod uwagę wynik spotkania w Neapolu, można powiedzieć, że Real jest już prawie pewny pierwszego miejsca w grupie i jeżeli chodzi o to samo spotkanie, to hmm, widać było, że Carlo Ancelotti ma pewne luzy i że nie musi się spinać nie wiadomo jak na to spotkanie, w związku z tym paru piłkarzy, którzy normalnie nie grają, dostali swoje szanse i wydaje mi się, że te szanse wykorzystali. Andriy Łunin oczywiście obronił rzut karny, Andriy Łunin bardzo dobrze wybił jedną piłkę, którą pod koniec napastnik Bragi głową uderzał. Na przedpolu wyglądał ok i generalnie odnosiłem wrażenie, że dawał pewność siebie swoim kolegom z defensywy i jasne, obecność Łunina w pierwszym składzie nie wynikała z tego, że akurat porotował na bramce Ancelotti, tylko z tego, że drobnego urazu nabawił się Kepa przed tym spotkaniem. Ale nie zmienia to faktu, że Ukrainiec w moim odczuciu dał do myślenia pewnie Ancelottiemu, wykorzystał swoją szansę na pewno. Zakładam, że w związku ze swoimi problemami z barkiem e, nie był wymuszany pobyt na boisku Jude'a Bellinghama i na jego pozycji prezentował się nam Brahim Diaz i jestem w dosyć dużym szoku e, co do tego, jak dobrze się zaprezentował Hiszpan. Bardzo mi się kojarzył z Isco, bo kiedy tylko dostawał piłkę i miał przed sobą rywala, to była bardzo duża szansa, że swojego przeciwnika ośmieszy, minie go bez problemu. Potem podholuje trochę piłkę do przodu i na sam koniec <laughs> mimo wszystko niestety spowolni akcję. Było trochę takich momentów, ale mimo wszystko na plus oceniam występ Hiszpana. Fajna bramka, bo to nie był ten pierwszy gol, to nie było aż takie oczywiste uderzenie. Bardzo dobrze, że Brahim zdecydował się na uderzenie pod ladę. I no i fajnie, dobry gol, szkoda, że po przerwie jeszcze jednej bramki nie dołożył, bo dołożyć moim zdaniem powinien. Dobry mecz w końcu, być może nawet najlepszy na boisku był, zaliczył też w końcu Rodrygo. Wspaniała bramka, ja po prostu żyję po to, żeby oglądać takie lobiki, coś bardzo sympatycznego, podcineczka na trzy do zera. Do tego bardzo fajna asysta przy bramce Brahima. Fajnie, że Rodrygo w tej sytuacji no, podniósł głowę i podał dokładnie tam, gdzie powinien, a nie podawał na alibi. Było też trochę momentów, gdzie wyprowadzał dobrze akcję. Nie było go w moim odczuciu aż tak dużo jak Brahima, ale też z drugiej strony, jak już był, to prezentował się, no miał większą skuteczność pokazywania się w dobry sposób. O, może tak bym to w skrócie ujął. Przez całe spotkanie, od kiedy tylko było pewne, że Real wygra ten mecz tak naprawdę. Wydaje mi się, że od bramki na dwa do zera nie można było mieć wątpliwości, kto zgarnie tutaj trzy punkty. No to wszyscy oczekiwali Ardy Gülera i Turek ostatecznie nie zaliczył swojego debiutu w barwach Realu Madryt. Nie wiem, czym to tłumaczyć. Wydaje mi się, że to były bardzo dobre okoliczności, żeby Turka po raz pierwszy na boisko wpuścić. No ale okej, może z Walencją będzie na tyle łatwo, haha, że to wtedy Turek będzie mógł swoje pierwsze minuty w białej koszulce zaliczyć. Ale generalnie, jeżeli miałbym się czegoś czepiać, to właśnie tego, że nie zobaczyliśmy Gülera. Wydaje mi się, że fura kibiców na niego czekała. Nie doczekała się ostatecznie. Szkoda. Jeżeli podobał Ci się ten film i chcesz mi za to podziękować, to pod filmem po prawej stronie znajduje się przycisk do zrobienia tego przy pomocy pieniążka. Trochę bardziej po lewej znajdziesz też narzędzie do regularnego wspierania kanału. Z góry dzięki za choćby zastanowienie się nad tym.